Poprzednio w Hardline.
Policja! Trzymaj się!
Czemu nie sprawdziłeś drzwi?
Zająłem się aresztowaniem. To ty miałeś mieć oko na pokój. Ruchy, ruchy! Jest mój! Pogarszasz swoją sytuację!
Musimy go unieruchomić.
Masz prawo zachować milczenie.
Hej, pasuje ci ta słuchawka?
Tak, pasuje.
A jak podsłuch? Powiedz coś.
Benedict Arnold.
Ej, cwaniaczku. Żaden z ciebie Benedict Arnold i nie jesteś szpiclem. Po prostu wchodzisz, sprawdzasz, czy jest Tyson i wypierdalasz.
Przecież to łatwe. Dlaczego sam tego nie zrobisz, cwaniaczku?
Nick, namierz Tapa skanerem. Twój skaner jest podłączony do wszystkich lokalnych i federalnych baz danych. Witaj w świecie J. Śledź jego ruchy na skanerze i dopilnuj, by tego nie spieprzył.
Pewnie szuka Tysona.
Tyson powinien go odpalić. Jebany śmieć. Pierdolony ćpun.
Siema, em, szukam Tysona.
Tysona? To nie takie proste.
Stary, pomóż bratu w potrzebie, no.
Ziomeczku, idź do domu.
Słuchaj, muszę się z nim zobaczyć.
Spokojnie, po co te całe nerwy, bracie?
E, dobra, idź. Idź, wpuść go.
No to jesteśmy. No dalej, Tap, zaprowadź nas do Tysona.
Nie rozpoznaję tych typów.
Trzymaj się skanera. Dowiedz się, co to za ludzie.
Bardzo, bardzo głodny, rozumiesz mnie, co?
To urządzenie ma wbudowany mikrofon. Skanuj uważnie i miej uszy otwarte.
Plasnął nią, on nie potrafi robić psa.
Ej, Fidel, gorąco się tu zrobiło.
Jest tutaj Tyson czy nie?
Tak, mamy do pogadania.
Zrozumiano.
Tyson jest tam. Masz pięć minut.
Rewelka.
Tap! Co ty tam robisz?
To Tyson. Przeskanuj go. Potrzebujemy dowodu na to, że tu był.
Dałbyś mi może jeszcze jedną uncję na krechę?
Kurwa, wciąż nie widzę Tysona.
Dostałeś dwa tygodnie temu.
Może się przesunie.
Mam ruch w interesie.
Przestań już rozpytywać o mnie. Nie jest bezpiecznie.
Tyson. Tylko jedna uncja. Proszę.
Dobra. Siadaj. Zobaczę, co się da zrobić, dobra?
Oczywiście, oczywiście.
Ej, chwileczkę. A to kto do cholery jest?
Nie mam pojęcia. Co chcesz zrobić?
Przeskanować tylu, ilu się da.
Cholera, chcą dorwać Tysona!
Szybko, musimy się do niego dostać. Centrala tu trzynastka. Doszło do strzelaniny. Wkraczamy.
Uwaga, mamy doniesienie o strzelaninie na zbiegu trzeciej i trzydziestej trzeciej.
Ruchy!
Co to są kurwa za typowie?
Osłaniam cię. Aresztuj.
Podobno Nelc wynajął jakichś gości z Juarez.
Juarez? Ned wyściągał ludzi z Juarez? Prędzej z Atlanty, ale nie zza południowej granicy.
Ale ci goście nie wyglądają na ludzi Nelca.
Tak, chyba nigdy nie widziałeś ziomka z Atlanty.
Stać! Ci klienci, co tu sobie strzelnicę urządzili. Kim oni są?
Nie wiem. To chyba ci sami psychole, którzy strzelają do wszystkich ekip na mieście.
Dajesz mi. Skuj go.
Kurwa!
Jebani gliniarze!
Kaj!
Osłaniam cię, Nick! Skuj tego z nakazem. Będzie dobrze w papierach wyglądać.
Nie ruszaj się!
Okej, udało ci się?
Centrala, przyślijcie transport.
Ani kroku dalej!
Co jest, kurwa?
No i co, skurwysyny? Myśleliście, kurwa, że się po prostu wywiniecie? Jak? Skitramy się gdzieś i przeczekamy to gówno.
Wyglądasz jak śmierć.
Przede mną nie da...
Ani drgnij!
Czas zapierdala. Stójmy tu jak...
Mówiłeś, że zaczniesz brać jakieś lekarstwo.
Chuja tam działają, ale nie powiem dlaczego.
Chyba mam prawo wiedzieć.
Tak? Dobra, powiem ci jak jest. Jeden jebany dealer zrobił w jajo drugiego jebanego dealera, a teraz obaj płacą takim jak my, żebyśmy upewnili się, że to ten drugi zdechnie pierwszy. No już wszystko wiesz. I co? Lepiej ci?
Nie, bo teraz ja się zestresowałem.
I kurwa dobrze.
Łapy do góry i nie opuszczaj! Otworzono ogień! Wynoś stąd!
Trzynaście, zgłaszam strzały w Artona Project.
Zastrzelić go do chuja!
Czysto, idziemy na górę. Dawaj, tylko oszczędzaj amunicję.
Tyson musi być w pobliżu.
Policja! Zatrzymaj się! Już! Nie ruszaj się! Jesteś aresztowany! Widzisz to? Ręce do góry! Do góry mówię!
Ej, kto to do chuja?
Co jest? Ani kroku dalej!
Korytarz czysty.
Sprawdź salę.
Zrozumiano.
Użyj skanera, może znajdziesz jakiś dowód, żeby doprowadzić nas do Tysona.
Dobry początek. Całkiem nieźle. Pamiętaj, że urządzenie sygnalizuje obecność dowodów. Nick, spójrz na to!
Znalazłaś Tysona?
Co jest, kurwa?
Facet odpowiedzialny za plagę płynnej kokainy, znany jako Hotshot na ulicach Miami. Tyson Latchford. Hotshot jest tak popularny, bo daje lepszy high. I to bez zjazdu. Przynajmniej tak mówią. Mam wystarczające dowody, żeby go posadzić. Jeśli tylko Tyson dożyje do tego czasu. Popatrz na to, Kai. Tysona tu nigdy nie było. Gadali przez komputer.
Cholera. Spróbujesz jeszcze raz?
Noż kurwa mać. Wy ich tu ściągnęliście. Prawda?
Sorry, ale to ty jesteś dupkiem, którego chcieli zabić.
Cześć, Tyson.
O, w dupę. Jeszcze tego brakowało.
Twój koleś tam przepadł, a wszyscy twoi ludzie nie żyją.
Kurwa! Słuchaj. Po prostu ich znam. Czasami popchnę im trochę towaru, nic więcej.
Kto chce cię zabić, Tyson?
O takich sprawach raczej się nie mówi przed czasem.
Powiedz, gdzie jesteś. Możemy cię ochronić.
Wybacz, ale nie wydaje mi się.
Kurwa. I co teraz?
Gość zginie, jeśli go nie znajdziemy. Centrala tu trzynastka. Musimy namierzyć I P połączenia wychodzącego.
Już namierzamy, trzynastka. I mamy połączenie. Dajcie nam kilka minut.
Zrozumiano. W drogę. To im zajmie więcej niż kilka minut.
Czyli wiemy, co kombinował Tyson, ale nie mamy pojęcia, gdzie jest.
Sprawdzić na piętrze! Znaleźć mi tego skurwiela!
Cholera. Mendoza, musimy stąd spadać.
Serio?
No tears, no sympathy, just retaliation. No tears, no sympathy, just retaliation. Brings aggravation to parents, apparently. The suckers, they scared to die,
Ktoś widział tę dwójkę, Green?
Mordę, nie możemy mieszać w to psiarki.
Hej, zwijamy się, zanim pojawi się ich więcej!
To ciekawy problem. Załóżmy, że wykonasz robotę i musisz sam posprzątać. W takim przypadku negocjuj lepszą cenę. Twoje ubranie nie będzie się do niczego nadawać potem, więc załóż coś starego i od razu wypierdol do tego.
Ludzie naprawdę puszczają zwieracze, gdy umierają?
Ha, tak. Ale
Stój! Ręce do góry!
Jasne!
Jesteś zatrzymany!
Dobra, teraz spokojnie!
Stój! Ani drgnij! Udało. Tu trzynastka! Mam tu grupę uzbrojonych ludzi!
W porządku, trzynastka. Uważaj na siebie.
Szybko! Wskakuj!
Detektyw Dao, mamy dla was namiar.
Dzięki, centrala, czekam na info.
Twój kumpel Tyson nie ma pojęcia, co go czeka.
Wyślę na miejsce jednostkę powietrzną.
Potem wpadamy tam, zabieramy go i wypadamy.
Pięćdziesiątka piątka zjazd stąd, ściągnięcie tu wszystkie mędy z okolicy.
Jasne, zrozumiano.
Wyważ te drzwi, Mendoza.
Ale wiesz, że potrzebujesz nakaz?
Spokojnie, chłopcy.
<laughs> A ty co, wszystkie kodeksy znasz na pamięć?
Słuchaj, nie chcemy cię aresztować. Teraz musisz zniknąć.
Wezmę tylko swoje rzeczy.
Hej, możesz nam powiedzieć, co tu się dzieje, he?
Wiesz, czym się ostatnio zajmuję? Papierami. Od dawna nie robię na ulicach. Ostatnio wszyscy rzucają się sobie do gardeł, a ja chyba walczę po niewłaściwej stronie.
Możemy o tym pogadać? Pierdolę!
Ech, rety.
Dostałam. Jak to wygląda?
Jezu.
O Boże!
Dobra, będę uciskał ranę, okej?
Chwilę!
Wiem, wiem, musisz wytrzymać.
Nie przyszliśmy tu po ciebie!
Nie zostawię cię. Pierdol się!
Zgarnąć Tysona! Zabić tych jebanych gliniarzy!
Dostałam.
Kaj, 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 patrz na mnie! Kaj, mów do mnie! O, w dupę! Kaj, Kaj! Kaj, trzymaj się.
Broń! Na glebę! Na glebę mówię!
Hej! Jesteśmy glinami, glinami! Ona jest ranna.
Chyba trafił w tętnicę.
Masz szczęście, że się nie wykrwawiłaś.
Ręce do góry! Już!
Mnie też jest bardzo miło.
Detektywie, zna go pan?
Co? Jego? On tu tylko robi w papierach.